O właśnie,
Dzieje się aż za dużo, że nawet nie wiem, czego zacznę, ale jest
Pytaj ich. To.
Wbijać licznie, jak najwięcej ludzi, ochoczo. Dużo styli, dużo do nauczenia, super ośrodek, także...
Polecam, polecam.
Polecam Magda Gessler, Bogdan Wenta, Wojciech Modest Amaro,
Siema.
Nie.
Wjazd na chatę. Może opowiedz widzom, do której wczoraj siedzieliście na sali?
Na sali tak do wpół do pierwszej.
A nie do drugiej? Do drugiej siedzieliście chyba.
Nie, tutaj byłyśmy już o pierwszej coś.
Jezus.
Przestań mnie kamerować! Porywam dziecko. Dawaj Donia. O, o! I already know how you like it. Uwaga, wyższe teraz zaraz. O nie!
No właśnie idziemy na breakdance. Mamy dzisiaj drugi dzień obozu najlepszego w Polsce BTB. Jesteśmy już po śniadanku, umyci, wyspani. Będziemy pracować.
Z Dawidem.
Z Dawidem.
Ekstra.
Kozak.
Najlepiej. Hotel Robert's Port. Lake Resort and Spa.
Najlepszy hotel w mieście.
SPA.
4 gwiazdeczki. Nie ma, że to tamto.
A na internecie chyba pisało 5.
Nie, 4.
Jakie widoki. Strumień tu płynie. O panie. Panie. Wiemy, gdzie mamy się przebrać.
Idziemy do b-boya dla niego.
Najlepszego b-boya w mieście. Wschodniej części miasta. Tutaj można zauważyć piękne wzory hotelu Robert Ports. Lake Resort and Spa. Co?
Prawie jak nad morzem, ale to Mikołajki.
<laughs> Idziemy do sali Nibeka.
Nie ma beki na tej sali.
Nie ma beki, tam nie.
Tam tylko praca.
Tam tylko praca, nie ma beki, nie ma opierdzielania się.
Halo, halo, B-boy Dani?
Dzień dobry.
Tak,
Czy to sala Nibeka?
Czy to sala Nibeka?
Powiedz, co chcesz dzisiaj pokazać naszym widzom i naszym uczestnikom obozu, którzy właśnie przyszli.
Cześć! Fajnie!
<laughs>
Wyrzucili.
Co?
Gdybym chciał wam pokazać, co chciałbym pokazać, to by stąd wyrzucili.
Aha. Już przyszli najważniejsi uczestnicy obozu.
Wszyscy się przebrali?
Jestem gotowa na twoje zajęcia.
Dobra, zaczynamy.
Ale w jedną stronę.
Jedną.
Someday we gonna rise up on that wind, you know. Someday we gonna dance with those lions. Someday we gonna break free from these chains and keep on flying. Yeah. They telling me it's all good, just wait. No gonna be there someday. Sipping on Jim Beam, okay. Gotta get these things one day.
Patrycja. Nazywam się Patrycja, mam 17 lat.
Mam problem.
Mam problem.
Opowiem wam historię mojego życia. Ej, to moja chwila była. Często mnie nazywa. Mnie też.
Ja też.
Urodziłam się w Olsztynie 9 września.
To się wytnie.
Till then, do another line, you know. Searching for that other high. Starve, I gotta steal this deal. Kill, I'm gonna be killed. I got a sack in my pocket. Count your tail and drop it. You know we gonna lose it someday.
Dzieci, a jak się wam podoba na obozie?
Tak.
Dajesz okejkę.
Polecamy obozy BTB.
Dziewczyny, to was pierwszy raz na obozie?
Tak.
I jak się bawicie?
Dobrze.
<laughs> Jak tam się czują gwiazdy?
Super, super, ekstra bomba.
No bardzo fajnie, podobało mi się.
Przepraszam, proszę oddać dziecko. To nie pani dziecko, proszę oddać.
To moje! Nie oddam!